Serwus Minecraftowe świry, z tej strony Dealer, jestem dzisiaj Papa Doknes, przywitaj się.
Cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry.
Jest też Maciej, znany też jako yy, Świat Sheo.
Cześć, dzień dobry, dzień dobry.
Se, se, serwus...
No, cześć Maciuś.
Minecraftowe świry.
Dzisiaj gramy w minigame'a, który się nazywa, e, tak,
To, to ja.
Blocking Death.
Blocking Dead, dokładnie. Cześć Doknes, tak w ogóle trzymamy się więcej razem, starajmy się.
Cze cześć, tak.
E, tu jest skrzyneczka.
Sheo, ej, ale...
Okej, a teraz, bo ja tak biegam chaotycznie, proszę, pokażcie mi.
Jeżeli nie wiecie, o co chodzi w minigame'ie, sekundkę, chcę tylko wytłumaczyć, bo jeżeli nie wiecie, o co chodzi w minigame'ie,
O.
Okej.
to jesteście nowymi widzami, bo już kiedyś to nagrywałem, kurdi. E, ale dobra, chodzi o to, że musimy po prostu bronić się przed falą zombiaków, zbierać itemy i... No, no i szukać rzeczy, przetrwać. Tyle, dziękuję. E, więc Maciek, znajdźmy się, bo jesteśmy z Doknesem razem.
Czekaj, bo ja właśnie... Ej, czemu ja strzelam z pistoletu, jak chciałem otworzyć skrzynę? O, czekaj, zbieramy.
No to nie
O Jezu, Maciek,
Raz, dwa...
strzelaj, no.
O, dobra, gitara.
co ty tam robisz?
Czerwony ten, ten co byliśmy kiedyś w
Za złe współczucie on jest.
E, chodź może do kościoła, bo kościół jest bardzo dobrze widoczny.
nim.
W sensie,
Dobra, okej, znajdę
Dobrze, idę.
w tą stronę pójdziemy i się jakoś pykniemy.
go zaraz.
Tu jest Doknes przejście, jak coś.
Gdzie jest kościół? A tam jest, dobra, okej.
Tak, jest taka wieża wysoko, więc to jest łatwe do znalezienia.
Dobra, widzę, spokojnie, zaraz tam dotrę.
Punkt orientacyjny.
Będzie sponion.
Jak widzicie, mamy też customowe teksturki, naprawdę to kozacko wygląda.
Mordeczki.
E, no i trzeba będzie uważać, ponieważ amunicja się bardzo może łatwo skończyć. Jeżeli chcecie zobaczyć odcinek, też jest Doknesa na kanale. Kościół generalnie jest bardzo dobrą kampą, o tyle, że... Znaczy jest słabą, bo jest dużo wejść, jak chłopaki założyli, ale jest o tyle dobre, że to jest dużo skrzynek i one się często tutaj respią, więc można sobie sprawdzić, ale jak widzę, wszystkie już ukradli, fajnie.
Okej, ja już właśnie dotarłem.
To
Dobra, to jest
A,
jest dobra
Doknes.
widzę, widzę Doknesa.
kampa, jeżeli tutaj sam
Elo, o,
Doknes jest, jest Heo,
siedzisz.
jesteście, siema.
cześć chłopaczki, jesteśmy
Cześć,
Siema,
razem.
Sheo.
mordeczko, lecimy z tym tematem, zbieramy te skrzyneczki.
Dobra, ale dobra, w tym razem się nie rozdzielamy, serio, tym razem robimy to razem, tym razem robimy to razem, chodźcie.
Tak, gdybyśmy skoczyli, a tu się nie da, dobra, nieważne.
Idziemy?
Eee, tak,
Nie prowadź.
Ej, chodźcie przed kościół, przed kościół, przed kościół.
polecam. No dobra, cho chodź, chodź, tak,
Przed?
No, przed, przed, przed.
tak, tak.
Jakoś razem musimy się gdzieś schować trochę.
Dobra, idę.
Kurde, ale ja popcornem śmierdzę, ojeju, co się dzieje?
Dobra, znaczy, wiesz co, to się chyba nie uda, żebyśmy się gdzieś schowali, bo jakby te zombiaki się...
Właśnie tak.
Znaczy nie, żebym się znał, ale wiesz, wiesz jak jest.
No, to... No dobra, okej, to co, to chcesz tutaj, to możemy tutaj zostać, bo to są też inni ludzie, nie?
Zostajmy hardkorami, ej, schowajmy się na środku mapy.
Zdobądźmy jakąś amunicję, idźmy szukać amunicji, kochani!
No właśnie, amunicja by się przydała więcej. Ja mam na szczęście pięć
Tu jest
No tak ciutkę.
do shotguna, to jest dużo.
garaż.
Czekaj, ja chyba wiem gdzie jest, ale wam nie powiem, więc sam tam pójdę.
Całkiem.
Czekaj, czekaj.
No, w sumie... O, mam już jedną.
O nie, o nie, o nie, to był pomysł.
<gasps> Ile amunicji?
Dobra, żyję, git.
Jesus! Kto mi kradnie?
O! Ja nie zdążyłem ukraść.
Doknes! No, jasne, widziałem, zniknąłem coś tam już. No właśnie.
O, czekaj, tu jest trochę amunicji, ale bardzo mało.
No dobra, coś tam tylko. Ej, żelazo mi wypadło z typa.
Jesus.
Ej, z żelaza sobie pewnie będę mógł ten skraftować.
Jesus, nie! To jest, to jest cudze zombie. Kurde, nie.
Delek!
Jak zginiemy, to stajemy się zombie. Wow, ja, nie, nie, nie!
Czekaj, bo ja was zgubiłem, chłopaki!
Czekajcie, bo ja muszę szybko apteczkę wziąć.
O kurna, jakiś synek tu, czekaj.
Come on, shit.
Idę ci na pomoc, Delek!
No, by się przydała w sumie, wiesz, bo ja tutaj się trochę cykam. Z...
Czy ja zabiłem dwóch cudzych zombie? Czy to dobrze?
Dobra, trochę postrzelam. Ja generalnie staram się bardzo oszczędzać amunicję na początku gry, ale no, no nie można zawsze, niestety.
Kurna. A tu jesteś, dobra, mam was, okej, git.
Ej,
Siema.
Dobra, do pistoletu mam dużo.
ogólnie mam dla was taką radę, jak wam spadnie jedzonko, to będziecie ginąć od razu, więc dbajcie
Tak?
No to...
<laughs> O Jezus.
lepiej o to.
Dzięki za tipa, Doknes.
Nie ma za co.
Znaczy ja w sumie nie wiedziałem, więc dobrze to powiedział, bo ja bym prawdopodobnie zginął.
No widzisz, ja też o tym nie wiedziałem, dlatego
Tak chciałem powiedzieć.
Nie, nie,
przegrałem tamtą rundę.
Ale amunicji!
moja skrzynka! Aaa!
Ale amunicji! O!
A, ukradłem komuś trochę, przepraszam, przepraszam, było chamskie.
Orgazmik. Dobra, mam tego mnóstwo teraz, gites.
Bardzo chamsko, ale przepraszam.
Coś tam ba bardzo ci przyjemnie sheo było, słyszałem.
To jest bardzo chamsko, dziękuję, dobra.
No, no stary, no pewnie. Czekaj, pyk.
Ej, mam piętnaście do shotguna amunicji, to jest tak dużo masakrycznie, naprawdę.
O nie.
Ja mam osiem, ale mam już ponad staka do karabinu, więc jest gites.
Do karabinu?
Hmm.
No, o nie, o nie, o nie, nie, nie pomocy!
O, to ładnie.
Co się dzieje?
Dobra, git, żyje spokojnie, nie
Właśnie ja też
O, już jestem,
ma stresu, nie ma stresu.
trochę, trochę...
uratowałem cię.
O Jesus, ile ich się pojawiło nagle. I tu nie było przed chwilą. Nie. Dobra, shotgun.
Tu nic nie ma. Ej, czemu one tak szybko biegają?
Pyk.
Fuck me!
Pyk.
Bo one zależy, no.
Nie. Kurde. Nie, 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 z tyłu też są?
Jedne są leniwe, a drugie nie.
Shit, damn.
Co? No i gadaj, że zginiesz, nie gadaj, że zginiesz.
Nie, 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 ja zwiewam, ja zwiewam, ja zwiewam. Chłopaki, pomóżcie. Jestem przed kościołem na tej alei.
No, gdzie jesteś, Delek? Dobra, idę, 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 idę do dealera mu pomóc.
Dobra, idźmy do przed kościoła, idźmy przed kościół tego biedaka.
Nie, to ten sam, jestem otoczony, ich jest naprawdę
Pędzę tam, dealerek, wytrzyma jeszcze chwilę,
O nie!
dużo.
wytrzyma jeszcze chwilę.
On coś
Gdzie
Kurde, nie.
bardzo silny jest.
przed kościół jesteś? W którym
No w sensie taka aleja jest,
Teraz już jest w
miejscu?
taka aleja.
kościele.
Idę, nie, idę przed kościół, jestem...
A tu jesteś, dobra, git,
Nie.
Nie, ja ich trochę tam wy, wywaliłem ich trochę sporo, ale...
spokojnie.
Nie, naprawdę. Najgorsze jest to, że jak traficie zombiaka, nie zabijecie go, to on jest
To ściga,
Mm.
szybszy i on jest wściekły, no.
no.
Więc trzeba im headshoty dawać. To jest ciekawe, jak to zrobili, ale...
Dobra, rozwaliłem, luzik, easy.
Nie. Shit! To jest wściekły zombie właśnie, to co widzieliście teraz. Ja nie mogę, to są najgorsze.
<laughs>
No tak, taki wiesz, że co go już zadrażniłeś. Podrażniłeś.
Jeszcze z trzydzieści sztuk mogę zabić, a potem będzie ciężko.
O, ubranko mam, kozacko. Nie wiem po co w sumie, może nie będzie mi zimno, może nie będę...
A to i trzeba i tak grać tylko na czas w zasadzie, nie?
No, w sumie tak.
Właściwie myślę, że gdybyśmy biegali po prostu w kółko yy, po tej mapie, to moglibyśmy przeżyć, co nie?
Tak, to jest tak też. Ale wiesz, um, nie, good, good,
Yy, nie przeżyłbyś, bo jedzonko szybko się kończy
A, no jedzonko, no
good, no.
bardzo.
właśnie w sumie.
Hmm, kurde.
No może jest taktyka, żeby nazbierać jedzonka w sumie.
No, może, może, może no.
A gdybyśmy się shotgunem gdzieś wkopali i się tam ukryli? Gdzie oni nie będą mogły dojść?
Czy wiesz, ale ten shotgun właśnie nie za bardzo wiem, jak działa, wiesz?
Nie?
Nie wiem, on jakoś niszczy te bloki, ale tak nie do końca <laughs> jakby.
No właśnie
Nie wiem, czy
Aha, okej.
wiem.
to, to chyba tylko daje efekt wizualny, wiesz, pękniętych cegieł.
No, no to jak ty je zniszczyłeś niby, ty kłamco wcześniej, ty?
No nie, no mówię, no zniszczyłem cegłę w sensie, że wiesz, że popękane, no, skrót myślowy, no.
No, kłamałeś mnie po prostu. Mm.
Czekaj, a gdybyśmy na przykład, niech się zastanowię, pyk.
Skrót myślowy.
Nie, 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 nie bijcie mnie. Ej, mam, nie mam żarcia już chyba, ostatni kurczak.
A patrz, jak strzelam pistoletem w te bloki, też się rozwalają.
Tak? O.
Jakby, w sensie obijają się, ale nie rozwalają.
No to widzisz, no.
O fuck! Ej, w
Niech
Tylko efekt
tym kościele jest coraz bardziej
strz...
audiowizualny.
gorąco, nie podoba mi się to.
Dzień dobry wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem doknes.
Dobra, doktor wjechał tam, taki hardcore.
Siema, eloher! Czekaj, tylko musimy ich wybić tutaj.
Nie, kurde, to jest
Jestem hardcorem umlaut.
takie masakryczne, jak się nie trafi go dobrze,
Ja bym was chciał poinformować panowie i, i, i panowie, że nie mam ani amunicji, ani noża.
że cóż doknes masz do przekazania. Ja nie mam y, jedzenia.
O, ja pierdyle, ale biegły.
No, robi się niemiło. Czekam, aż te skrzynki się startują. Stoję przy skrzynce.
A, właśnie mi się skończyły amunicje do karabinu.
Ja też.
Karabin jest bezużyteczny.
O nie, robi się nieciekawie.
O nie! Ej! Zombie sobie mnie
O nie, biegnie tu! Oła!
O, o, o!
O, jak mnie bije w
obrał za cel.
Gas station, ej, ej!
mordę! O nie, o nie!
Gas station, tam jest ten, tam są rzeczy.
Dobra, idziemy do gas station, chodź sheo, bo kurczę ja...
To jest, e...
Czekaj, bo ja tu jestem...
Chyba wiem, gdzie to jest, chyba wiem, gdzie to jest, wiecie?
Dobra, git.
Chodźcie przed kościół, o, widzę, widzę
Dobra, czekaj, biegnę, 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 biegnę,
Ej, ale,
Doknesa.
jestem przed kościołem.
ale ten, ten tryb mnie mega jara, stary.
Chodźcie, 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 tam. To, nie, nie.
Czekaj, muszę zeżreć tylko, czekaj na mnie.
Gdzie to jest?
No po drugiej stronie mapy, obojętnie
Dobra, to
Dobra,
którędy
lecimy.
biegniemy.
pobiegniesz.
Biegniemy na drugą stronę mapy, dobra, git.
Tylko nie mam żarełka, to jest problem mój.
A tu, tu nie ma nikogo, zobaczcie, to jest git. Ja mam trochę, mam dziesięć sztuk, to się podzielę w razie czego.
O, no to będzie trzeba, niestety, wiesz.
Gdzieś może po drodze... Ej, idziemy na środek dealer?
No nie wiem, stary, nie, nie, to jest ciemno, chodźcie.
Czy... Ale przez środek, jak później to będzie i szybciej i ten...
Ej, patrzcie, tu w ogóle nikogo nie ma, lol, ale fajne.
Dobra, spoko, stary. No właśnie tak cicho tutaj się zrobiło, nie?
No, nie ma żadnego zombiaka.
Ale to jest źle, dziś one wszystkie są, one się rzucą.
dwadzieścia
No, o.
E, nie mam pojęcia, gdzie są, gdzie są te...
sekund zostało, osiemnaście.
Gdzie jest, stary? Ej, gdzie, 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 halo, halo? Gdzie jest stacja benzynowa?
To!
No a przed tobą jest teraz.
Tu jest
To jest
Właściwie to
bank, tu jest bank.
stacja?
Może w banku byśmy się schowali, ej.
teraz przed tobą. Na prawo trochę bardziej. Na prawo.
A, to tutaj jest. O, widzę, jest ta, jest e, firework, kozacko. I co tutaj miało być, bo nie zdążyłem przeczytać. Oh, jeez. Oh, jeez, dużo zombiaków na pewno tu jest.
Czekaj, o fuck! O fuck! Ale mi się zrespiło na głowie ich mnóstwo.
Na głowie.
Ale jest źle w tym banku, ale jest źle w tym banku.
Ja nie mogę, nie, tu jest... Bardzo źle jest też przy stacji.
Jestem w skarbcu i im jestem otoczony. Pomocy!
O nie, sheo, masz jedzonko, jeszcze ucieknij.
sheo! A ja miałem marzenia.
O fuck, nie, ale to jest niemożliwe.
Nie, to jest takie straszne.
One tu wchodzą, one się tu respią, jest ich miliard.
To jest stresujący tryb. O nie, nie mam żarełka, ej, musicie mi pomóc, doknes. Bo zaraz zacznę ginąć.
No. Dealer, przypomniał ci teraz serwer Metro, bo mi bardzo.
No tak. E, e, nie mam jedzonka.
Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Znalazłem w tym skarbcu wpytę amunicji. Jest git.
Mam wszystko, mam mnóstwo do leczenia, ale nie mam jedzonka.
O nie, jest ciemno jak diabli.
Ja tak sam...
Doknes, dam ci...
Nie mam jedzonka, stary.
Jesus, sheo, jesteś bardzo potrzebny. Prosimy o...
No jestem w, w tym, w banku, jak mam tam niby dojść?
Dobra, idę do ciebie, nie wiem, gdzie jest bank, ale idę stąd.
Fuck me, jest bardzo... Jest źle, ginę, ginę, zginąłem.
Jestem... Ja też zaraz ginę, nie...
Okej, to to tyle jakby było.
Nie, twoje zwłoki choćby, Obgra ograbmy twoje zwłoki, zbezcześćmy je.
I tam, ale tam jest tyle starych rzeczy, jak zdobędziecie, to będziecie bogaci. Ja mam tutaj wpyte rzeczy.
Nie, bo ja mam wszystko oprócz jedzenia, ale już będę ginąć, bo nie mam żarcia.
O nie.
Co za masakra!
Ten bank to jest takie, taka stare,
Dealer.
Shit, damn!
genialna, genialne
Nie,
Przyjaciele do ostatniego
miejsce.
zginąłem!
wdechu.
Nie, naprawdę.
O, czy to ja cię zabiłem? <laughs> Mój zombie się zabił.
Eee, dealereq was killed by... Nie, Lolo Gaming. Sorry, sorry.
Jak to?
Lolo Gaming.
A, no dobra,
Lolo Gaming.
Co to za nick w ogóle? Lolo Gaming.
Chyba że to jest twój nick. Coś jeszcze nie wiem. Dobra, doktor, wytrzymaj, stary.
Okay.
Ja ci kibicuję, uciekaj, stary.
<laughs>
Dasz radę.
Naprawdę? Kibicujesz mi?
Tak, kibicuję ci pierwszy raz w życiu.
Kurczę, nie mam sprintu.
Gdzie ty jesteś, doktor? Ja muszę cię znaleźć. Shit.
Czemu my żeśmy wcześniej nie odkryli tego
Sheo?
Nie,
zas...
Nie!
doknes! To jest doknes!
Przepraszam.
O.
Aj.
doknes, stałeś się jeden z nich, zdrajco.
Odezwał się!
No i kupka z tego wyszła.
No, no, starałem się. Ale chyba już cię... Nie, biegnie doknes, Boże, jaka masakra. Oni przegrali już tak. Okej, generalnie byłem czwarty, doknes trzeci, sheo piąty. No nieważne, tak czy jak prawie daliśmy radę.
Jak to widzisz? Skąd ty to widzisz?
No bo, bo jest napisane,
Wymyślił sobie teraz na
A
trzeci, trzeci,
poczekaniu
no dobra,
nie.
z korzyścią dla siebie.
gitara się ma.
Proszę, prze, prze, proszę doknes, proszę tak nie mówić.
Przepraszam.
E, no a więc ludziska, wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się z wszystkim on spodobał. Jeżeli chcecie więcej um, takiego składu, albo więcej chcecie tej minigry, to koniecznie napiszcie w komentarzu, zostawcie koniecznie łapkę w górę pod materiałem. E, no.
Coś jeszcze chcecie chłopaki powiedzieć? Coś specjalnego?
Nie, ja chciałem powiedzieć, że pozdrawiam generalnie wszystkich fanów pszczół yy,
Ja, ja zapraszam na kanał Shia.
O, doknes, jest jakaś ciekawa in-, ta innowacja.
i...
Zapraszam na czyjś kanał.
No.
To jest, to jest coś nowego, doknes.
No, zapraszam na kanał sheo.
Zaraz, czy, czy to jest... Zaraz, czy to się nazywa bycie miłym?
To jest coś nowego, Doknesa.
Nie, liczyłem, że ty... Nie, liczyłem, że on teraz powie zapraszam na kanał Doknesa, ale kurde, chyba jednak...
A, dobra, z,
Chyba,
No, no
z, z,
chyba się nie zrozumieliśmy.
właśnie, to jest, to jest wasz miły doknes. To jest właśnie miły doknes.
No.
No, no, wyszło. Wyszło się do worka.
z, zapraszam na kanał Doknesa!
Zapraszam na kanał sheo.
Ja zapraszam na mój kanał.
To jest tajemniczy
Nie serio, jeżeli nie subskrybujecie, to subskrybujcie.
chłopak, po prostu jest zbyt tajemniczy.
No dobra, więc pamiętajcie, to no, no.
Zapraszam na kanał Doknesa.
No już go zaczęło ścinać.
No, już, już Didos lecę.
Już go ścina, bo generalnie sheo wywala w lobby jak jest.
Kogo?
To jest, tak, to jest inna sprawa.
Mnie?
Sheo, więc no, no.
No.
Nie, jeszcze raz dzięki, cześć.
A, gitara na razie.
Yo!
Cześć!